А, там типа Ричард как бы ему не соперник, он легко с ним разберется, там крюк типа у меня сильнее. И поэтому я как бы эти слова тоже как бы где-то в какой-то момент тоже вспомнил и думал то, что, ну, и я такой встал с ним, понимаю то, что, блин, он даже не сопротивляется. И когда пошел старт, мы просто как бы без всяких лишних движений, эмоций закручиваемся в крюк. И тут я понимаю то, что вся эта масса, которая есть, угол, то есть все, то есть он сильнее, чем у меня. Он забирает у меня середину, атакует, и я такой, у меня аж искры в глазах, короче, посыпались. Я тут уже начинаю уже перестраиваться, что-то пытаться делать, и уже поздно, потому что он закрутился. Ну, собственно, что я и сделал, да. То есть у нас поединок длился, там у меня фол был, потом у нас был разрыв захвата, по-моему, да. И уже с третьего раза, как бы, мне
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Tak o bohaterze dzisiejszego odcinka wypowiadał się Denis Cyplenkov, nadczłowiek, którego sylwetkę i karierę omawiałem w poprzednim filmie. Richard Lupkes, nazywany Lewiatanem, to prawdziwa legenda armwrestlingu. Dziś 64-letni były już zawodnik wciąż zachwyca formą i rozmiarami. To właśnie od tego, jak wygląda, należy taki materiał rozpocząć, ponieważ jest to powód, z jakiego jego temat poruszam oraz z jakiego zapewne kliknęła w miniaturę większość osób. Lupkes ma obecnie 64 lata, 195 cm wzrostu, a jego waga wynosi 150 kg. Jest to też jeden z nielicznych przypadków, gdzie autentyczny wygląd jest na tyle nieludzki, że do tego efektu nie potrzeba Photoshopa. Na fotografii z miniatury uderzają przede wszystkim rozmiary jego rąk, które są gigantyczne, a efekt można określić jako wygląd człowieka, do tułowia którego przyczepiono ramiona potwora. Jego muskularny wygląd łączy się z wysokim wzrostem, tworząc niesamowitą kombinację. Widać tu niesamowite wielkie przedramiona z widoczną waskularyzacją, mające ponoć 51 cm obwodu, a obwód jego ramion wynosi podobno 58. Trzeba też podkreślić duże, wręcz olbrzymie dłonie, które dawały mu równie dużą przewagę podczas siłowania na rękę. Ta fotografia pochodzi z 2015 roku, czyli kiedy Lupkes miał 59 lat i ważył 330 funtów, czyli 150 kg. Przede wszystkim tak muskularnych ludzi w takim wieku szalenie trudno jest znaleźć i tym samym już tym faktem robi niesamowite wrażenie. Jeżeli chodzi o sylwetkę, to od razu rzuca się w oczy doskonała, pełna klatka piersiowa, ogromne ramiona i nie tak doskonałe barki. Poza tym widać, że jest dobrze docięty, chociaż na pewno środkowa sekcja mogłaby być węższa. Należy jednak mieć świadomość, że zawsze talia poszerza się z wiekiem, szczególnie u tak masywnych osób. Biorąc zatem pod uwagę, że ciężko mi znaleźć podobnie zbudowanego człowieka pod 60, I tym samym nie ma za bardzo porównania, ciężko uznać to za istotny minus. Do pojedynku, o którym na początku wspominał Cyplenkow, doszło w 2011 roku podczas Arnold Classic. Z tego, co mówił w jednym z wywiadów, nie docenił swojego wiekowego już wówczas rywala i niemal nie przypłacił tego porażką. Ukrainiec podczas zawodów musiał ratować się i zrywać uścisk. Dopiero podczas trzeciej próby udało mu się pokonać Lewiatana i po jego reakcji widać, jak wiele siły to od niego wymagało. Ale zacznijmy od początku. Lupkes swoją przygodę z armwrestlingiem rozpoczął w 1974 roku, 4 lata później zajmując drugie miejsce na WPAA World Championships. W 1986 zajął trzecie miejsce na koniec zawodów Over the Top, przegrywając m.in. z 22-letnim wówczas Johnem Brzenk. Wtedy Lupkes postanowił trenować jeszcze ciężej. Swój pierwszy tytuł zdobył w 1988 roku w wadze superciężkiej. Rok później udało mu się obronić wywalczony tytuł, a następnie podpisał kontrakt z World Championships Wrestling, nieistniejącą współcześnie federacją, aby trenować i zostać zawodowym zapaśnikiem. Lupkes jednak nie zdecydował się kontynuować kariery, ponieważ federacja chciała, aby przeniósł się do Japonii, co oznaczałoby przebywanie z dala od rodziny. W 1991 roku Lupkes wycofał się z armwrestlingu z powodu kontuzji i wrócił do życia na farmie. Do zawodowego sportu powrócił po 16 latach, w 2007 roku wygrywając Grand Masters Heavyweight Division i zajmując trzecie miejsce w kategorii Open na Unified National Armwrestling Championships w Kansas City. W 2008 roku na Arnold Classic pokonał Tima Bresnana i Johna Brzenk w wadze ciężkiej, stając się jedyną osobą w wieku powyżej 50 lat, która wygrała te zawody. Swoją dominację kontynuował w 2010 roku, a jedyną porażkę poniósł z Davonem Larratem w Arm Wars Sin City. W styczniu 2011 roku Lupkes wygrał UAL Super Heavyweight Championships, tracąc go w marcu tego samego roku. Jeżeli chodzi o rekordy siłowe, trafiłem na nagranie, na którym wykonuje 3 dipy z doczepionym ciężarem 140 kg, czyli zakładając, że sam waży 150, podnosił tu łącznie prawie 300 kg. Oprócz tego widać, jak podrzuca i obraca w powietrzu, a następnie łapie jedną ręką talerz ważący 20 kg, czy wykonuje uginenie nadgarstków z obciążeniem 227 kg. Tego wszystkiego dokonuje po wręcz masakrycznej kontuzji bicepsu, który ponoć rozerwał się na pół podczas zawodów w Salt Lake City w 2008. Powiedziano mu, że będzie szczęściarzem, jeżeli odzyska chociaż 40% dawnej siły prawego ramienia, ale jak twierdzi sam Lupkes, odzyskał jej przynajmniej 90%. W jednym z nagrań jego trener stwierdził, że gdyby nie zajął się siłowaniem na rękę, byłby światowej klasy strongmanem. Biorąc pod uwagę to, jaką posiada budowę czy siłę, ciężko w te słowa wątpić. Należy także mieć świadomość faktu, który daje obraz skali jego predyspozycji.
Zaczynał, jak już mówiłem, w połowie lat 70., wygrywając najpierw mniejsze zawody, a potem stanowe, a na stanowych w Sioux City zajął drugie miejsce i jak mówi, to wtedy zaczął zastanawiać się, czy nie powinien zacząć czegoś dźwigać. Innymi słowy, z biegu bez jakiegokolwiek treningu był w stanie pokonywać zawodników na poziomie stanowym. W jednym z wywiadów Lewiatan opowiadał, że ćwiczy 6 dni w tygodniu, a jego treningi trwają od 2 do 3 godzin i przypominają bardziej te kulturystów niż trójboistów, z zakresem powtórzeń od 6 do 12 oraz 4-5 serii w każdym ćwiczeniu. Aktualnie Richard Lupkes poświęca się pracy na swojej farmie oraz treningom z młodzieżą i dorosłymi. Plotki mówią, że bierze on pod uwagę powrót do startów. Te informacje może potwierdzać strona internetowa Armwrestling Fandom, z której wynika, że obecnie jest pretendentem w wadze superciężkiej. Starty w tym wieku czy powrót do sportu dla większości byłyby niemożliwe, ale Lewiatan już nieraz zadziwił świat. Na koniec serdeczne podziękowania dla Marka Adamowskiego i Marka Krzemińskiego za dołączenie do grona osób mających wkład w mój kanał. Jeżeli materiał Ci się podobał, pamiętaj, że możesz w tym momencie zasubskrybować, w bardzo dużym stopniu pomagając mi w dostarczaniu Ci kontentu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.